To Farlight eighty-four.
No, samemu trzeba będzie sobie zagrać. Ja jeszcze nie grałem nową postacią.
A ja też nie gram.
Trzeba wypróbować będzie, no. Jak nic.
No kurwa, troszkę gagatków leci.
Ja grałem i jest spoko, ale pod mój styl gry jest giga chujowy.
<laughs> No cóż, każdy ma to swoje. Nic nie poradził.
Język, język faktów, no.
No.
No kurwa, znowu broni nie ma.
No, no jednemu, so...
No ja też nie mam.
jednemu siądzie, drugiemu nie siądzie. Tyle. O, bocik padł.
Zależy jak grasz, nie? Jak jest.
Tak jest.
No, jak grasz. Czy lubisz się bić, czy lubisz jednak grać taktycznie? Czy jakoś tak?
Mhm. Tam tepkę cyferki do mnie. No tak, kurwa, wyszalej cały magazynek jeszcze.
Tu, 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 tu.
Mamo, ja się boję.
Nie, muszę chodź, znaczy chodź, obronię cię.
Dobra.
Dobra, żartowałem na obronie.
Aha, tak jesteś właśnie.
No jednego bronię.
<laughs>
Dobra. Zwierzę zwierzę ponapierdalać. No. Ile razy jeszcze, kurwa, strzelisz? Zostawcie nam bocika biednego, no.
Ale go maltretują, no.
Cyfereczka. Chodź do mamusi. Aha. Dzięki, Filip.
A spoko, spoko.
U.
E, tam.
Wiem, wiem, wiem. <clears throat> Tylko że ja nie mam nic na daleko. Mam fanatyka i Jerzy zwierzę. No ty kurwo. Ruska pewnie jeszcze w dodatku.
Tutaj nas coś będzie zachodzić. Już nas coś zachodzi. Tak, jest już w moim budynku.
Trzymam. Wow, ale rzuciłam.
Ulis.
Tutaj podbiega. I tam.
E, kaczka leci.
Aha.
Kurwa.
Dwa żyje.
A chuj, też może być.
Ja leczę, nie chcę puszczać.
Kolejny idzie.
Goni mnie, tak.
Haha. Nie. Fuck off. Fuck my dick.
Easy.
<clears throat> Ja muszę się obudzić, bo ja grać nie umiem.
No, teraz to podstawa, dobrze, że to mówisz.
Ląduję. Co, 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 co? Sorry, nie słyszałam.
To co, co, ja nic nie mówię.
No. Widzisz? Widziałeś to? Teraz ty będziesz następny. O kurwa, samolot.
Nie widział nas.
Jeszcze jeden ląduje. Na dachu obok.
O ty kurwa.
Pinguj, gdzie jest? Gdzie on jest, szefie? Tam.
Y, tutaj mniej więcej.
A dzień dobry.
No dobry, dobry.
A dzień dobry.
Nie mogę tego rzucić.
Dobra, widzę go.
Podchodzi.
Tak.
Leży.
No i ładnie.
S.
Dubi, dubi, dubi.
W S S, W S S i wściekły królik.
O, o, jeszcze jeden. Ale to chyba... A nie, to może nie być bot.
Ma zero, ma dosłownie zero, Filip. Nice. Buła.
A no prawie się udało. No niestety, bota nie udało się uratować. Próbowałem.
Ajajaj. Buła. No, chyba nie przyjdzie. <clears throat>
To to jest buła.
O, tutaj leci.
Co mówisz, Szejzu?
To to jest buła.
A to jest mój kiciuś. To jest mój kiciuś Hiroshi.
Szalony.
A nazwałam go Buła, bo jest rudy. I nazwałam go Bułą cynamonową.
Ej, mi się coś zdawało, albo tutaj na main. Tak, nie zdawało mi się, kaczka tu jest.
Tak. Też słyszałam tuptanie.
No Meg jest moim skinem, kurwa, ale ja.
Dwóch tu jest.
W tym budynku? Czy gdzie?
Eee, kaczkę za chwilę dorwę.
O kurwa.
Żebyś nie wskrzesił czasami. Jeszcze jeden jest gdzieś na mnie, kaczek.
O, jest tam.
O, o, o. No i czemu nie mogę rzucić, kurwa? Dobra, złapało go tak czy siak.
Dostał za pięć dych.
Wyszedł z powrotem.
Mam go.
O, strefa.
Tu jeszcze kaczek gdzieś był, ale nie wiem, gdzie on kurwa mi uciekł. A już wiem, gdzie mi uciekł.
Od prawej coś tam słyszę. Gdzieś.
Boże, ale czuję się potężnie z moimi trzema killami. No nie mogę, no.
Górka. Ktoś tam jechał niby.
A to pewnie tylko Fejzu.
Nie, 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 mnie nigdzie nie ma.
Hmm.
Ale nawet nie ma człowieka.
Skoro mówi, że go nie ma, to znaczy, że on tam jest.
Ja nie kłamię. Ja tylko naginam lekko fakty. A która górka?
No tutaj.
A ta taka fajna.
Cztery osoby tu są. Tutaj wszyscy poszli.
Ale gdzie? Jaka lokalizacja? Lokacja?
Wow! Taka zajebista, dojebana.
Nie, no jak to tak tu?
Dobra, wyczołgałam się. Horazy dasz radę zejść tutaj? Mnie podnieść? Dawaj. Dzięki. O, dobra.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa. A no tak.
Jeden, dwóch.
Jest grubo.
No nie, jeszcze nie zdążyłam.
Gdzie jesteście?
Yy, no tam koło górki właśnie, o tutaj. No.
No, w tej między centrum logistyki a strefą przemysłową.
Pięknie.
Dobra, to idziemy.
O,
Żyjesz? Nie gin, Filip.
Tak. Filip żyje.
o jak ładnie. Jeszcze kaczucha.
Nie gin, Filip.
A no, tak, tak my właśnie zrobili, że na dobicie wszyscy.
Centrum logistyki.
No, tak.
Nie,
Tak właśnie jakoś.
Kurczę. I no miał i miał robisz, no. Tylko miał i miał.
Uhuhu.
Nice.
Co jest? Jeszcze jest coś?
Jak?
Oj, chuj.
Ale jak on się